Kamery powłączone. Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej po ćwierćfinale Fortuna Pucharu Polski Motor Lublin Raków Częstochowa. Z nami jest trener drużyny gości, pan Marek Papszun. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
I prosimy o krótkie podsumowanie dzisiejszego spotkania.
No przede wszystkim gratulacje dla drużyny, dla całej szatni za odpowiedzialność, bo mecze z rywalami z niższej ligi nie są łatwe, to dzisiaj Śląsk chyba o tym się przekonał. No i w każdej rundzie właściwie tak jest, w każdych edycjach Pucharu Polski to jest reguła i dlatego to jest piękno tych rozgrywek, że ci teoretycznie słabsi mają szansę rywalizować z mocniejszymi i często też wygrywają. My po raz kolejny tą odpowiedzialnością się wykazaliśmy. No to nie jest łatwe, bo to był nasz 15. mecz pucharowy zwycięski pod rząd i to jest naprawdę duża sprawa i duża sztuka. Z tego 14 tych meczów graliśmy na wyjeździe. Że gratulacje, szacunek dla drużyny. Co do meczu, no przyznam szczerze, że tak na szybko nie pamiętam, kiedy widziałem tak broniącego bramkarza. To coś było niesamowitego, ile on miał udanych interwencji. Więc szacunek <clears throat> dla bramkarza gospodarzy, bo mają fenomenalnego zawodnika. Uważam, że to jest duży, duży atut. No, sam mecz, no wiadomo, był pod naszą praktycznie pełną kontrolą, duża nieskuteczność, do tego możemy mieć trochę zastrzeżeń. No i właściwie to tyle. No, idziemy dalej, bo teraz musimy się szybko zregenerować, przemieścić, bo mamy bardzo ważne spotkanie i trudne, bo tam już Pogoń czeka na nas. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Czy są pytania do trenera? Proszę bardzo.
Klaudia Kowalczyk, Radio Nowy Świat. Mam pytanko dotyczące, mikrofonik. Mam pytanko dotyczące losowania, to znaczy z którym rywalem trener czy trenera drużyna wolałaby zagrać, z tym KTS-em, który się jednak przeciwstawił dość ostro, ale jest niżej ligowo, czy jednak z kimś, kto może niedawno był w Ekstraklasie albo nadal w nim jest. Dziękuję.
Ja nigdy praktycznie nie, jakoś specjalnie się na tym nie skupiam. No, drużyny są, z tego co kojarzę, tak, Legia Ekstraklasa, pierwsza liga Górnik i Kalisz druga liga, no, ze wszystkich tych lig centralnych. No cóż, no, znając nasze szczęście, to wiadomo, na kogo trafimy.
Kalisz was rozgromi?
Wszystko możliwe, to jest piłka nożna, tak jak powiedziałem. No, ta seria jest imponująca. Wierzę, że ona się nie skończy, przynajmniej w tej edycji, że będzie kontynuowana w przyszłej, ale my nikogo nie lekceważymy. No, jak to dzisiaj było widać, tak, my jesteśmy zawsze, możemy słabiej grać, ale nie może być takiej sytuacji, nigdy nie będzie w tej drużynie, żeby podeszła niepoważnie. Czy to będzie Kalisz, czy to będzie Legia, czy to będzie Łęczna, to będziemy grali <clears throat> o to, żeby zagrać w finale.
Panie trenerze, ten mecz często był zapowiadany jako taka rywalizacja trenerska z trenerem Gonzalo Feio. Czy ta wzajemna znajomość ze wcześniejszej pracy pomagała obu w rozczytywaniu zespołów? I chciałem też zapytać, czy po takim spotkaniu można wyciągnąć dużo wniosków na mecze ekstraklasowe, no bo jednak ten rywal był dzisiaj znacznie słabiej dysponowany, no i ta dysproporcja była dość znaczna. I jeszcze tak tylko w temacie losowania chciałem dopytać, czy Górnik Łęczna, czy KKS Kalisz, bo wszędzie słychać, że tej kulki z Legią Raków nie będzie mógł wyciągnąć przed finałem.
Zaczynając od początku, bo tu kilka pytań padło. Gonzalo tutaj ma określony sposób gry, zasady, na jakich funkcjonuje zespół, podobnie jak my. To jest inna struktura organizacyjna, ale dużo zasad też mamy podobnych. Ta gra była klarowna i tak samo zespół Motoru, jak i my, mógł się dobrze na pewno do spotkania przygotować, bo to są zespoły powtarzalne. Natomiast no, dla nas to oczywiście no, łatwiej i łatwiej wtedy się grało. No, mamy lepszy jakościowo na pewno zespół i to było widać. Nie? I mimo tego, że przeciwnik chciał, wiedzieliśmy, co będzie chciał robić, chciał to wykorzystać, no ale no, różnica była zbyt, zbyt duża. Dla nas <clears throat> zawsze to przygotowanie do meczu jest ważne i jak gramy z takimi zespołami przewidywalnymi, to na pewno łatwiej nam się gra. Gorzej nam się gra z zespołami, które nie są tak powtarzalne, nie są tak dobrze zorganizowane. Działają trochę na takiej dyspozycji dobrej zawodników, indywidualnościach. No w Ekstraklasie ten poziom na pewno jest wyższy, dlatego to przygotowanie do meczu było ważne i jak do każdego innego, nie? Bo tak jak powiedziałem, my każdy mecz traktujemy bardzo poważnie i sztab, i tutaj Duże, duże gratulacje, też podziękowania, bo zawodnicy byli bardzo dobrze przygotowani, wiedzieli, co ich czeka na boisku tutaj i swoją pracę wykonali tak jak należy, tak jak zawsze. Co do tych losowań, nie, no ja nie wierzę w takie rzeczy, bo my w każdej edycji trafiamy na jakiś mocny zespół wcześniej niż w finale, nie? Legia, Pogoń, teraz już Pogoń była, tak? Legia, Lech, to jest standard w każdych edycjach, więc nie wierzę w to, że coś takiego jest, ale no, szanse, że wylosujemy Legię są mniejsze, nie? Niż to, że wylosujemy przynajmniej matematycznie, niż to, że wylosujemy dwie inne drużyny, więc zobaczymy, ale tu no, wylosujemy Legię, będziemy grać z Legią. To nie jest dla nas aż taki problem, na pewno nie będzie nikt się modlił o to, żeby to nie była Legia. No i Legia myśli pewnie tak samo, że może być Raków, bo i tak w finale zakładają oni, tak, no my też zakładamy, że chcemy w tym finale być, to i tak musimy się spotkać. No. No, oczywiście może do tego nie dojść, bo któraś z drużyn może odpaść w półfinale, jeżeli nie będziemy grali w tym półfinale. A to takie dyskusje akademickie, moglibyśmy tu siedzieć do rana i tak sobie dywagować.
Dobry wieczór, trenerze. Krystian Natoński, Polsat Sport. Ja mam pytanie o tę nieskuteczność. Czy nie boi się, czy nie martwi to pana też w kontekście Ekstraklasy, bo dzisiaj bez konsekwencji Raków wygrywa wysoko, mógł wygrać o wiele, o wiele wyżej, już do przerwy mógł prowadzić tak naprawdę różnicą 4-5 goli. Czy trochę to pana niepokoi, czy może jednak aż tak bardzo pan do tego tak nie podchodzi?
Ostatnio był taki dzień walki z depresją, nie? Jak ja bym się tak niepokoił, bał, martwił takimi rzeczami, to już pewnie musiałbym się leczyć na tą depresję i z tego stresu i nerwów już bym nie wytrzymał. Nie, no to jest normalna sprawa. No, ja się z tego cieszę, że stwarzamy mnóstwo sytuacji już w trzecim kolejnym meczu. To jest bardzo duża ilość. Oczywiście, no, tak jak już mówiłem, no, chciałbym, żebyśmy wygrywali 5-6-0 i może takie chwile też nadejdą, ale na razie to wystarcza, tak? Jeżeli wystarcza, to do wygranych, więc ja nie narzekam, cieszę się z tego, co jest, aczkolwiek pracujemy nad tym. To nie jest tak, to jest proces, cały czas pracujemy nad tym i wierzę, że będziemy jeszcze skuteczniejsi. Natomiast dzisiaj, jeszcze raz podkreślam, bramkarz gospodarzy bronił fenomenalnie i to była przeszkoda trudna do pokonania, a mimo tego ją 3 razy sforsowaliśmy.
Czy są jeszcze jakieś pytania do trenera? Jeżeli nie ma, to dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo, dobranoc.
I szerokiej drogi.
Droga nie będzie długa, bo do hotelu tutaj. Ale dziękuję.
Tyle. To sobie rano się teraz to produkujesz, ja wtedy musiał.